W Parku Południowym we Wrocławiu widać już pierwsze oznaki wiosny, ale my znamy miejsce, gdzie tych oznak jest jeszcze więcej. Zabierzemy tam Państwa. A jest nim Ogród Botaniczny we Wrocławiu.
Mnóstwo się dzieje, mnóstwo roślin już kwitnie, ogród zaczyna nas coraz to bardziej czarować właśnie przede wszystkim tymi roślinami pierwszymi pojawiającymi się w środowisku również naturalnym, takimi jak śnieżyczka przebiśnieg, czy też śnieżyca wiosenna, wawrzynek wilczełyko. W tym roku zakwit przepięknie, przepięknie również kwitnie. Później zawiąże dosyć mocno trujące niestety owoce.
Ogród Botaniczny we Wrocławiu kwitnie cały rok, mówi jego dyrektor.
Nie wszyscy sobie z tego zdajemy sprawę. Oczary zaczęły już w grudniu, ciemierniki, które zresztą będą urzekały odwiedzających ogród jeszcze przez dłuższy czas, kwitną również od grudnia, więc przepiękne rośliny o bardzo różnorodnych formach. Ogród żyje. Ogród żyje, żyje również ptakami, one zaczynają okres godowy, także przygotowujemy się na następne pokolenie i następny sezon wegetacyjny.
Dzisiaj ogród botaniczny jest zamknięty dla odwiedzających. Kiedy będzie można zobaczyć na żywo zielone płuca Wrocławia?
Zamknięty, ale przygotowujemy się bardzo intensywnie, bowiem piątego, piątego kwietnia, w pierwszy dzień świąt Wielkiej Nocy, drugi dzień świąt Wielkiej Nocy, e, otworzymy ogród dla zwiedzających. Miejmy nadzieję, że będzie tak piękna pogoda i będzie cudownie i będziemy mogli się cieszyć świeżym powietrzem i urokiem przyrody, jaka nas otacza w centrum miasta.
Ogród można odwiedzać bez maseczek ochronnych ze względu na jego mikroklimat.
Ze względów epidemiologicznych zalecamy noszenie maseczek, ale tak, no ogród ma swoisty mikroklimat jednak ze względu na dużą ilość drzew, krzewów, roślin, więc te pyły, które dostają się, pierwsze są już filtrowane przez nasze, nasze rośliny, więc na pewno, mimo tego, że jesteśmy w centrum ścisłym, serce tyka w Ostrowie Tumskim, w katedrze, a tutaj możemy oddychać pełnymi płucami.
Nadchodzi najbardziej wyczekiwana pora roku. Pora roku, w której wszystko budzi się do życia. Marek Grechuta w swojej twórczości określił ją wiosna, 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 ach to ty. I to właśnie wiosnę można już teraz zobaczyć w Ogrodzie Botanicznym we Wrocławiu.